I taki Jerzy Stuhr był przez całe życie. Ze swoimi wspaniałymi rolami, ze swoimi słabościami i błędami.
Mój wiewiórek krótszy, no. Przecież ty nie chodzisz już, tylko kroczysz. Ty nie mówisz nawet, jak my rozmawiamy, tylko przemawiasz.
Jest to dla mnie dlatego ważne, że pana Jerzego poznałem jeszcze, jak była Balada Krakowska w starej telewizji. Potem chodziłem na jego spektakle, oglądałem jego filmy, ale przede wszystkim to był Krakus z urodzenia i on mnie to krakowstwo takie przekazał. To nie był amator, to był artysta. I tym się wyróżniali na tle innych. Natomiast co mnie najbardziej boli, bo też mam już troszkę lat, że nie widzę w Krakowie Następców. I tu serce tym bardziej boli, że żegnamy tak wielkiego aktora, człowieka, a nie widzimy ktoś tam, kto idzie. No nie mówię o Maćku Stuhrze, bo on idzie za ojcem, ale no...
Z czego to wynika? Dobrobyt?
Nie, proszę pana, nie. Ja myślę, że wie pan, pieniądz nigdy nie był czymś, co daje dobrobyt. Pieniądze trzeba mieć, ale dobrobyt to jest między innymi człowieczeństwo. Być człowiekiem dla rodziny, dla bliskich, dla znajomych. I to jest.
Słowa, oczywisty społecznik i aktor, wspaniały nauczyciel, prawdziwy przedstawiciel polskiej inteligencji, prawdziwy przedstawiciel polskiej elity, przyjaciel, społecznik, wspaniały człowiek. I wszyscy wiemy, że te określenia mówiące o polskiej inteligencji, o elitach, brzmią prowokacyjnie w ostatnich czasach. W tych czasach małości, która nie potrafiąc sama stworzyć,
Szanowni Państwo, polska kultura i sztuka żegna wyjątkową osobowość Jerzego Stuhra, znakomitego artystę, jednego z najbardziej wszechstronnych polskich aktorów teatralnych, filmowych, kabaretowych, wspaniałego reżysera, pedagoga, pisarza, ale także bardzo ważnego przyjaciela. Żegnamy artystę, którego twórczość pozostanie zarówno w polskiej, jak i w światowej kulturze.
Zacytuję słowa, które opublikowali studenci profesora Jerzego Stuhra, studenci różnych pokoleń po jego śmierci. Jerzy Stuhr, mój mistrz, jedna z najważniejszych osób, które ukształtowały mnie jako aktora. Był moim ukochanym aktorem, moim ukochanym pedagogiem w krakowskiej PWST. Był gigantem aktorstwa. Dzielił się hojnie swoim doświadczeniem. Otwierał mnie i moim koleżankom i kolegom oczy i serca na piękno i trudy tego zawodu. Uwrażliwiał na siłę i znaczenie słowa i rytmu. Kształtował moje poczucie smaku. Rozmiłował w literaturze, muzyce, sztukach plastycznych. Jego wiedza, erudycja i skrywana pod maską wybujałego ego niezwykła wrażliwość, to wszystko w znacznym stopniu ulepiło ze mnie aktora, ale i człowieka.
Stuhr gra, że gra, od początku wie wszystko, pasjonuje go rozgrywka. Jeśli Porfiry momentami bywa pajacem, to z wyrachowania. Na jednym piętrze gra, na drugim sam siebie obserwuje. Potworność polega na tym, że robi to wszystko z zamiłowania. Kocha swoją ofiarę miłością krawc.
U Pana jest bowiem łaska, u Niego obfite odkupienie. On odkupi Izraela ze wszystkich jego grzechów.
Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty widzisz, że cierpimy z powodu śmierci naszego brata Jerzego.
I mówię, Jurek, kurczę, no przecież ty nie chodzisz już, tylko kroczysz. Ty nie mówisz nawet, jak my rozmawiamy, tylko przemawiasz. I tak się bałam, że on się już w tym zatraci, że ta rola jest tak długotrwała i tak związana z pewnego rodzaju kostiumem i władzą. I dopiero później się zorientowałam, że nie. Oczywiście pewne rzeczy już mu zostały. Pewien sposób mówienia, to Maćku możesz potwierdzić chyba, już mu został. Ale <clears throat> jednocześnie to, co odróżnia narcyza czy człowieka z wielkim ego od prawdziwego inteligenta, to jest to poczucie obowiązku, że dostało się tyle, że trzeba dawać. I wszystko, jakby nie popatrzeć, już nie mówię o aktorstwie, w którym był tak hojny, nie mówię właśnie o tej pedagogicznych czasach, kiedy obdarzył naprawdę niebywałą uwagą i wiedzą ogromną grupę studentów i niestety przyszło mu zagrać w życiu na końcu. Myślę o królu Lirze i o tym, jak od tego, któremu wydawało się, że panuje nad swym życiem i że ma władzę, trzymając rząd dusz i serca ludzi, nagle się okazało, że wiele ludzi może się od niego odwrócić i że może on stanąć nad przepaścią. No ale byli przyjaciele i byliście wy. Dziękuję bardzo. Basiu, dziękuję za Jurka.